Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Wiem, że wielu z Was czekało bardzo długo na recenzję imperialnego droida zwiadowczego, ale w końcu melduje się na kanale. 683 elementy za aż 330 zł katalogowo. Naturalnie ten zestaw znajdziecie taniej w Alto, a jeśli chodzi o pudełko, to wygląda ono tak. Niby ładne, niby estetyczne, niby takie kolekcjonerskie, ale no ja go po prostu nie lubię z tego względu, że jest pionowe. Nie lubię go tylko z tego względu, że po prostu później muszę Wam pokazywać pudełko w pionie, kiedy je oglądamy, kiedy je otwieram. No a co do samego droida, on jest też wyposażony w taką podstawkę, która oczywiście imituje odrobinę śniegu na Hoth. No i mamy tam też taką małą plakietkę kolekcjonerską, która informuje o takich najważniejszych rzeczach związanych z droidem. A jak będzie się prezentował po złożeniu, dowiecie się już niedługo, ale najpierw otwórzmy pudełko. Może i te pionowe pudełka mnie drażnią, że niewygodnie się je pokazuje, ale ta matowa powłoka jest naprawdę świetna. Bardzo to lubię, bo to jest takie właśnie uczucie ekskluzywności tego zestawu i zobaczcie, że sam droid jest lekko połyskujący, a tło jest matowe. Zerknijmy też, jak to wygląda z drugiej strony. Mamy tutaj podane wymiary 27 cm wysokości wraz z antenkami, 24 cm szerokości podstawki. No i tutaj mamy jeszcze przypomnienie, jak droid prezentował się w filmie, czyli w Imperium kontratakuje on się pojawił. No i jeśli chodzi o zawartość, to wyciągnijmy w takim razie to, co w pudełku się znalazło. A mamy tutaj ile tych worków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć chyba, jeśli dobrze widzę. Tak, szóstka to jest najwyższy numer. Mamy też arkusz naklejek, który prezentuje się w ten sposób. Nie ma ich jakoś specjalnie wiele i tak najwięcej powierzchni zabiera to, co nakleimy na plakietkę informacyjną, ale zerknijcie też na to, bo mamy tutaj dwa woreczki z akcesoriami, które też posłużą nam za dobudowanie kilku elementów. No a jeśli chodzi o instrukcję, to ona wygląda w ten sposób, w takim prawie kwadratowym formacie, więc ja w takim razie idę składać i zaraz pokażę Wam gotowego droida.
Nie ma co ukrywać, to jeden z tych zestawów, który ma taką namiastkę bycia zestawem kolekcjonerskim. No i właściwie można go tak też traktować. Mamy tutaj niby taką dioramkę, mamy tą plakietkę z informacjami, a sama figurka, która została zbudowana z klocków, też wygląda całkiem przyjemnie. Dobra, zerknijmy najpierw może na podstawkę, zobaczymy, jak wygląda ta wielka zaspa, a potem pooglądamy droida z bliska. Jest zaspa, są jakieś takie nieregularności, ale zerknijmy na tabliczkę, bo zobaczcie, że ona też została obsypana takim plastikowym, klockowym śniegiem i to akurat naprawdę fajnie wygląda. Mamy też dość niewielką naklejkę, bo zobaczcie, jak drobna jest czcionka, żeby zapoznać się ze wszystkimi informacjami, które na tej plakietce się znalazły. Sama grafika droida też mnie przekonuje. No a jeśli chodzi o wygląd z drugiej strony, to zostało to potraktowane całkiem serio. Tutaj nie ma czegoś takiego, że z tyłu jest pusto i myślę, że gdyby porozstawiać figurki, które mają tutaj dokonać obrony Hoth, no to zdecydowanie odnalazłyby się w tym terenie. No to co, możemy przejść nieco dalej, tylko że zanim wyjmę droida, czy właściwie zanim zaczniemy go oglądać, to zobaczcie, on nie jest tutaj wpięty. Mamy po prostu taką transparentną podstawkę, no i też możemy go sobie z tej zaspy wyciągać, ale tak będzie wygodniej go pokazywać, więc idźmy do góry. A zacznę może od czegoś, co nazwę korpusem i głową, mimo tego, że niewiele to ma wspólnego z takimi rzeczywistymi częściami ciała, no bo ten droid jest skonstruowany kompletnie inaczej, aniżeli na kształt człowieka. Ale zobaczcie, tak wygląda ta, nazwijmy to głowa. Można ją sobie obracać, mamy tutaj dwie antenki, mamy też całą masę detali. Jeśli chodzi o wykończenie, wygląda naprawdę bardzo dobrze. Zobaczcie, że nawet wrotki tutaj zostały użyte do tego, żeby imitować jakieś jego elementy. I jak to w Gwiezdnych Wojnach często bywa, mamy właśnie tutaj bardzo dużo jakichś takich elementów, które najczęściej nie mają miejsca w innych zestawach, tak to może ujmę, bo tutaj rzeczywiście można sobie robić właśnie imitację jakiejś takiej dziwnej aparatury, jakichś, nie wiem, śrubek, zębatek, przekładni i tak dalej i tutaj rzeczywiście to wszystko można znaleźć. No ale może zejdę nieco niżej i przyjrzymy się, jak też cały droid wygląda z każdej strony. Żeby było wygodniej, żeby tabliczka nie przeszkadzała, to na chwilę ją po prostu zdemontowałem. No dobra, mamy tutaj droida z każdej strony i on też wygląda nieco z każdej strony inaczej, bo mamy tutaj wykończenie rzeczywiście, które na tych co 90 stopni elementach mają jakieś takie inne detale i to jest spoko. A co jest dookoła? Ano, dookoła znajdziemy całą masę różnej maści elementów i jeśli chodzi o te wszystkie odnóża, które tutaj wystają, Jest ich naprawdę dużo i zobaczcie, co tutaj można znaleźć. Na przykład w tym miejscu, o, chciałem go obrócić nie tak jak trzeba. W tym miejscu znajdziemy jakieś wiertło, które jest wykonane, no, choćby z dobrze nam znanego roga kici rożek. Tutaj mamy jakieś chwytaki, którymi na przykład można pobierać próbki gleby albo też po prostu coś przenosić. Też nie wszystkie te kończyny są bardzo stabilne. One tutaj, jak widzicie, delikatnie sobie dyndają. Tutaj mamy taki największy chwytak, który w ogóle jeszcze ma jakiś taki wspornik, więc mamy imitację jakiegoś takiego elementu hydraulicznego, ale tutaj zobaczcie, mamy takie wielkie szczypce, które też mogą coś pochwycić. A do czego na przykład może służyć to? Nie mam pojęcia, bo tutaj te szczypce są jakby tylko z jednej strony, a tutaj to już w ogóle te szczypce są bardzo odjechane i takie, powiedziałbym, najmniej stabilne, jeśli chodzi o ich zabudowanie. Droid zdecydowanie może się fajnie sprawdzić jako prezent dla gwiezdnowojennego freaka, który niekoniecznie na co dzień zbiera Lego, bo jeśli chodzi o samą konstrukcję, bardzo ładnie on wygląda. Zdecydowanie jak patrzymy na to, jak został zbudowany, to od razu przypomina nam się ta scena z Imperium kontratakuje, kiedy wyłonił się z zaspy. No i myślę, że tutaj nie ma wtedy wątpliwości, co to za konstrukcja. Co do samej konstrukcji, jeśli chodzi o jej solidność, jest całkiem nieźle, za wyjątkiem może kilku tych odnóży, które rzeczywiście są bardzo delikatne i trzeba uważać przy przenoszeniu. Ale z założenia nie jest to zestaw do zabawy, jak widzimy też na pudełku, to jest zestaw 18+. To jest set, który po prostu trzeba złożyć, postawić na półce i patrzeć, jak trochę zbiera kurzu, ale też jak wiernie oddaje filmowy pierwowzór, więc jeśli takiego droida chcecie mieć, to chyba możecie się dowiedzieć, czy warto po niego sięgnąć i możecie sami wyciągnąć wnioski, jak ważnym może być elementem waszych kolekcji. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!